Ostatni odcinek pierwszego sezonu Drop Challenge i co ważne, ważna informacja odnośnie weekendu majowego, ale to na koniec odcinka. No a teraz zaczynamy. Witam Was bardzo gorąco. Jak wspomniałem, to jest ostatni odcinek pierwszego sezonu i szczerze powiedziawszy, tego, co się działo przez ostatni miesiąc, nie spodziewałem się w ogóle przy wymyślaniu tego formatu. W każdym razie bardzo dziękuję już teraz wszystkim producentom, którzy wzięli udział w pierwszym sezonie Drop Challenge. O drugim sezonie na razie nie będziemy mówić, chociaż kto wie, może wróci już wkrótce. Ale dobrze, przejdźmy teraz do dzisiejszego epizodu. Dzisiaj też mam trzech ciekawych gości, a są to DJ Kuba and Neitan. W tym roku świętują dziesięciolecie wspólnej pracy. Ich najnowszy singiel Feel the Vibe cieszy się sporą popularnością, a to przecież nie pierwszy ich duży hit. Czołowe śmieszki polskiego EDM-u. Matt Bukovski, twórca kanału Surrounded Audio, jedna z najbardziej uznanych postaci polskiej sceny trance. Legenda głosi, że kiedyś przestał się uśmiechać. Podcast z tym panem znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu. Matt, młoda nadzieja polskiego hardstyle'u, spec od remiksowania na przykład motywów z seriali czy muzycznych guilty pleasures. W szkole podstawowej wygrał album na zdjęcia w konkursie wiedzy o zespole The Beatles. Sponsorem dzisiejszego epizodu jesteście wy, a konkretnie ten pan, który zaproponował w ramach konkursu na sample do piątego odcinka właśnie to, co panowie dzisiaj będą przerabiać, a jest to sygnał śmierci z gry Super Mario. Po raz kolejny aspekt retrospektywny, ale w sumie w redakcji lubimy takie rzeczy, dlatego jeszcze raz gratulacje, drogi zwycięzco. Odezwij się do nas na naszego Instagrama i będziemy działać, jeżeli chodzi o wysłanie Ci koszulki. A teraz sprawdźmy, jak dzisiejsi uczestnicy poradzili sobie z tym samplem.
Praktycznie wszystko w tym projekcie wykorzystane jest z sampla, oprócz kicka, crashu i wokalu. Na zielono zostały zaznaczone dźwięki z wykorzystaniem sampelka. Przejdźmy może najpierw do klapsa. Trzy klapsy zostały zlayerowane w jeden. Wykorzystaliśmy do tego samą końcóweczkę tego sampelka Mario. Doszło do tego parę efektów. Przejdźmy teraz do hi-hatów. Są to w sumie dwa hi-haty zlayerowane w jeden.
A teraz sobie przejdźmy do melodii w breaku, która składa się z plucka.
Tam również wykorzystaliśmy nasz sampelek. Brzmiał on najpierw tak. Później dostosowaliśmy tonację do utworu i ułożyliśmy prostą melodyjkę. Kolejnym elementem breaku jest bas. Został on również wykorzystany z sampelka, został dostrojony, następnie nałożyliśmy parę efektów jak FabFilter, OTT. Najpierw brzmiał on tak, następnie
Z sampelka również wykonaliśmy FX-y, które przewijają się na całości utworu. Chodzi o downliftery i upliftery.
Na predropie wykorzystaliśmy cały sampelek Mario. Został on podwyższony tylko jedną tonację wyżej.
Ok, teraz sobie przejdźmy do głównej części naszego challenge'u, czyli dropa.
Chcieliśmy zrobić trochę coś w stylu Brazilian, bass house i połączyć to trochę z tym nowym brzmieniem techowym, które robi się coraz bardziej popularne.
Może przejdźmy sobie najpierw do brass soundu. Jest to brzmienie wykonane w Serum. Sampelek został narzucony jako wavetable. Subbass. Zostały wykonane dwa subiki. Pierwszy z sampelka. W drugiej części jest również sampelka, który został wrzucony jako wavetable. Kolejnym elementem dropa są lasery. Lasery składają się z dwóch poziomów. Tutaj, jak widzicie, jest sampelek pocięty, a tutaj mamy laser, również sampelek, tylko że narzucony do Direct Wave'a i odpowiednio zlupowany. Taki techowy FX, a brzmi on tak. Do jego wykonania oczywiście użyliśmy Direct Wave'a, wrzuciliśmy do niego sample, został odpowiednio zlupowany i wykonana automatyzacja loop endu, dzięki czemu mamy takie zejście. Cały efekt jest procesowany przez Camel Crusher, OTT, Bit Crusher kolejny, MDA Stereo, który jest za darmo, FabFilter i tak dalej, jak widzicie. Do wykonania kolejnego techowego FX-u użyliśmy Serum. Sampelek został wrzucony jako wavetable na oba oscylatory. Dodatkowo wrzuciliśmy noise'a. Oczywiście to wszystko przekręciliśmy. Wykonaliśmy automatyzację pitch bendu. I standardowo na końcu efekt tape stop. Kolejnym fajnym efektem, jaki użyliśmy bazując na sampelku, jest to efekt tape start. Bazowaliśmy na urywku sampelka, który brzmiał tak. Zostało ono obniżone o oktawę, stretching i tak dalej. Tu oczywiście też mamy processing. Został narzucony OTT, Camel Crusher, EQ, Reverb i tutaj automatyzacja pitch bendu.
Mamy nadzieję, że Wam się spodoba. Play it loud.
Traki Neitanów grałem jeszcze jak zaczynałem grać w klubie jako DJ, wyłącz to techno wraz z DJ-em zagraj coś normalnego, więc oczekiwania mam dosyć spore, bo zawsze siadały te traki, zawsze te mashupy na przykład też. A zobaczmy.
No, zaczyna się obiecująco.
A, jest ich styl. To jest to, co grałem.
Tutaj na pewno spoko jest to, że od razu słychać, że jest gdzieś ten sampelek.
O, to ja już chyba wiem, co się święci.
Myślę, że nie będę zaskoczony. Chłopaki w takim stylu ostatnio często lubią wydawać.
Słyszę ten dźwięk z Mario charakterystyczny, użyty jako taki troszkę offbeat.
Okej.
<laughs> O, dobre!
Ta, to jest to.
To było dobre wejście. Nie spodziewałem się takiego.
No, nie ma lipy.
I te tomy z Mario.
Modne ostatnio klimaty, nie dziwię się, że chłopaki w to poszli.
Bardzo fajnie wkomponowane są te dźwięki, tak akurat jakby specjalnie po prostu te sample były dla was. <laughs> No, kurczę, szkoda takie krótkie, znaczy tak samo długie jak moje w sumie. No, powiem wam, kawał dobrej roboty.
Trochę się kończy niespodziewanie. A ja bym jeszcze posłuchał, ja z chęcią bym posłuchał. Jakby skończyli, nie miałbym naprawdę nic przeciwko.
Krótkie, ale treściwe. Jest sample zaszyty, słychać to dobrze. Fajnie się tego słuchało.
Starałem się zrobić tak, żeby użyć jak najwięcej tych oryginalnych dźwięków, żeby był ten fajny klimacik, ale zobaczcie sami, te suche dźwięki brzmią tak troszkę, no, archaicznie. <laughs> Więc starałem się je wszystkie wygładzić i razem z moimi efektami transformacja jest dość spora. Jako taką podstawę użytej takiej melodyjki, motywu muzycznego użyłem nieśmiertelnego dźwięku z Mario, tak zwany coin sound. I tutaj co zrobiłem? Zobaczcie, dałem troszkę fajnych efektów. Najczęściej tutaj w moim przypadku to jest po prostu reverb, delay, czyli coś, co ten dźwięk tak jakby upłynnia, uprzestrzenia. No i można wtedy poprzestrajać sobie ten dźwięk też na różne wysokości dźwięku. Dodać też arpeggiator, czyli coś, co mi sprawi, że tych nutek zagra się troszkę więcej i w tym przypadku powstaje nam bardzo ładne takie przestrzenne brzmienie. Tak samo użyłem na przykład dźwięków skoków. Mario tak jak skacze, to chyba wydaje takie dźwięki i znowu z efektami jest dużo fajniej. Robi się tak płynący ten dźwięk, prawda? O to mi głównie chodziło, żeby była tutaj fajna atmosfera. Użyłem też tego głównego motywu muzycznego, który miał być oczywiście takim przedmiotem tego odcinka. I to jest taka jego końcówka. I z niego też da się coś zrobić fajnego. Taki mały element perkusyjny, który dodaje takiego całego fajnego, płynącego feelingu. Tak samo tutaj.
Nawet trochę <laughs> zmieniłem rytm tego sampla i tonację. I teraz kupiłem tylko jeden mały fragmencik. To coś i przestrajając na wyższe dźwięki, mogę osiągnąć coś w rodzaju jakiejś takiej fajnej melodyjki. W build-upie to w ogóle pożonglowałem tym brzmieniem, bo jak widzicie, pociąłem sobie to wszystko na kawałeczki, które można grać za pomocą tych oto klocków. Wybrać sobie, który klocek ma być odtwarzany z tych wszystkich pociętych. I potem nawet zwiększam troszkę wysokość dźwięku, żeby zrobić taki specyficzny efekt narastania. Ale oczywiście bez efektów znowu brzmi to jak melodyjka, tak właśnie typowo z gry komputerowej żywcem wzięta, a tutaj, prawda, jest taka fajna przestrzeń, ten taki fajny feeling. Oczywiście pojawia też nam się cały ten motyw w pełnej takiej okazałości przed dropem, tylko z takim fajnym efektem, jakby ktoś zatrzymywał płytę winylową. Przechodząc do samego już dropa, tutaj akurat nie użyłem w kicku i w basie dźwięków z Mario. Chciałem, żeby to była taka nieco taka kojarząca się z Psytrance'em podstawa. I dalej jeszcze wchodzi troszkę więcej perkusji, to jest wszystko z sampli akurat. Bardziej pokombinowałem, jeżeli chodzi o melodię, gdyż teraz melodia złożona jest z trzech różnych warstw. Pierwsza warstwa jest dźwiękiem właśnie skakania Mario, które brzmi oto tak. Tak, pociąłem trochę tą melodyjkę. I oczywiście dodałem tych swoich wszystkich przestrzennych ulubionych efektów, czyli na przykład właśnie pogłosu, troszkę też poszerzenia przestrzeni i wychodzi nam już wtedy coś takiego. Do tego jeszcze oczywiście dodałem tak troszkę zaakcentowania dźwięków, akcencik w postaci trapowego snare'a, no i do tego taki bardziej mój trademarkowy, transowy dźwięk Super Soul, czyli taki bardzo bogatego syntezatora. W sumie podchodzi troszkę pod hardstyle, no ale fajny smaczek jest w postaci tego skoku Mario, więc to razem jako ten cały syntezator brzmi to tak. Jest nawet więcej warstw wykorzystanych jeszcze z tego Mario, bo tutaj mam taki coś, co jest nazwane second lead, taki drugi lead, który znowu bez efektów brzmi tak. Mam tutaj trzy różne dźwięki. Tak, no i znowu te efekty mi to wszystko wygładzają. Przede wszystkim ważny jest efekt pompowania, który sprawia, że dźwięk nam się regularnie przycisza i zgłaśnia, a także odpowiednio dobrany pogłos. No i oczywiście też fajny rytm, musi być dość ciekawy rytm. No i ta warstwa ma dużo uciętych niskich tonów, żeby wzbogacać to główne mięcho, które tutaj mamy. No i razem brzmi to tak. No jest to mniej więcej tak troszkę się przebija. Mamy tutaj jeszcze taki jeden malutki efekt dźwiękowy też oczywiście z Mario. Z dodanym delayem, żeby to tak dźwięk się tak fajnie troszkę jeszcze dłużej ciągnął. No i nie byłbym sobą, gdyby jeszcze nie było troszkę takich dziwnych przerywników w tym wszystkim. No na przykład pierwszy z nich to jest po prostu ten nasz główny dźwięk.
Tylko troszkę go tak wyrównałem, żeby był fajnie w tempie, bo normalnie oryginalnie jest taki bardziej skoczny. Ta-dam, ta-ta, ta, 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 prawda? Tutaj są takie, widzicie, równe dźwięki. Przyspieszone do naszego tempa projektu. Tu mamy kolejny dziwny dźwięk z Mario. On tam się jeszcze ciągnął, żeby był taki trochę dłuższy. Ale to już by było chyba za dużo. <laughs> Dlatego też ten dźwięk połączyłem z takimi tam troszkę gotowcami z Vengeance, żeby było troszkę ciekawiej. No i na samym końcu też zrobiłem. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Nigdy nie pracowałem z takim limitem czasowym, w związku z czym mam nadzieję, że jakoś mi się udało to ogarnąć.
Stryk, poczekajcie chwilkę, za chwilę będzie wyczekiwany przez Was drop, ale najpierw ważna kwestia. Zostańcie do końca odcinka, ponieważ pod koniec będę miał dla Was bardzo ważną informację odnośnie zbliżającego się majowego weekendu, gdzie będzie działo się naprawdę wiele na naszych łamach i zresztą nie tylko na naszych. No ale tak jak wspomniałem, więcej szczegółów pod koniec. No i przypominam, żebyście zasubskrybowali ten kanał, jeżeli wciąż tego nie robicie i pamiętajcie, jest ten cały dzwoneczek i ponoć on ma duże znaczenie, więc wiecie co robić. A teraz czas na drop.
Pan Matt Bukovski, pan Trensowiec. Zobaczmy.
Ciekawe, czy będzie trensik.
O, pewnie tak.
Obstawiam, że jakiś trensik.
Ładnie wchodzi.
Niby tak, ale trochę zajeżdża vibe'em jak u Todda Heldera. Zobaczymy.
Na pewno dużo więcej dźwięków oryginalnych niż u mnie.
Obstawiam, że będzie progressive czy psy.
Nie wiem. Zobaczymy.
A myślę, że będzie festiwalowo.
Ale już się wkręca, dobrze.
O. Będzie jazda.
Z Piotrkiem to nigdy nic nie wiadomo.
Będzie bang.
Uuu.
A jednak trance.
Ale wjeżdża. O.
Można, można.
Idziemy na parkiet.
Fajny pomysł, mi się podoba.
Co jest?
Zdecydowanie zagrałbym to, nie? Szkoda, że nie można.
Oczywiście. <laughs> Nie, nie ma gdzie. <laughs>
Zajebiste to było.
Usłyszałbym pełną wersję, bo naprawdę przyjemny drive ma ten numer.
Pan Matt to jest klasa sama w sobie tu. Ja chciałem coś skrytykować, bo widziałem komentarze pod zdaniem, ale no nie mogę. Pierwszą godzinę robienia tego projektu to była zastanawianie się, co w ogóle mogę z tym zrobić. Próbowałem zrobić melodię, ale nie dość, że ona była w 200 BPM-ach, to jeszcze do tego w metrum 2/2 i w skali majorowej, czyli kompletnie niepasującej do hardstyle'u, bo hardstyle musi być dark, musi być w minorowej właśnie. Więc po godzinie stwierdziłem, nie ma sensu to w ogóle cokolwiek. Trzeba zrobić dźwięki z tego, co mamy. A mieliśmy no też nie za dużo, bo wszystkie te dźwięki, które są, On żaden nie jest czysty praktycznie, zawsze tam są albo dwa dźwięki nałożone na siebie, albo jest jakiś slide, więc tego też ciężko cokolwiek zrobić, ale tu jest jeden mały triangle, który robi fajną robotę, więc przefiltrowałem go, dałem niżej i wyszedł taki subbass. Całkiem fajny subbass, więc można by było go zaimportować do Seruma i tak w sumie zrobiłem, do Wavetable. Ten track zaczyna się dwoma plakami, one są dosyć podobne, ale jeden gra troszeczkę niżej i do tego ma mniejszy reverb, a drugi ma dosyć spory reverb i gra dosyć wysoko. Do tego jest jeszcze tekstura, która robi całą atmosferę i ta tekstura jest zrobiona przez Black Hole Reverb i bardzo go polecam, jest świetny do właśnie tekstur. Z takiego plaka, który nie jest niczym wielkim. O, piękna tekstura. Później jest bass, który wchodzi w build-upie. Jeżeli chodzi o ten bass, to zaimportowałem też do Wavetable'a tamtego subbassa. Rozszerzyłem go razy dwa, więc podzieliła się ta sinusoida. Do tego PWM i zrobił się sawtooth, więc spoko. Do tego dałem filtr i cały bas brzmi trochę nawet jak analogowy. Leady zostały zrobione tak samo jak bass, z tym, że te zostały zdetunowane. Całkiem charakterystyczny dźwięk dla hardstyle'u. I do tego drugi layer tego leadu jest taki. Z jednym dźwiękiem z FM z Noise'a i do tego z szybkim LFO na pitch. W tle grają jeszcze akordy, żeby dopełniały to wszystko. Podobnie zrobione jak pierwszy layer. W samym build-upie mamy jeszcze riser, czyli P-slide zrobiony na LFO i do tego parę efektów. Mamy tutaj jeszcze drugi bas, czyli subbass i layer, który gra trochę wyżej. Jeśli chodzi o drop, to mamy leady, które słyszeliśmy wcześniej i kicka, którego używam praktycznie zawsze. Później breakdown jest dość krótki, złożony z plucków, które są tak samo na początku. I tu wchodzi niespodzianka moim zdaniem, bo wchodzi acid, który no wyszedł mi, bym powiedział. Głównym sprawcą tego acidu, czyli kluczem do tego jest filtr bandpass z resonatorem. EQ, Distort EQ, jeszcze OTT, tutaj gdzieś jest reverb. Całkiem podstawowe rzeczy, ale brzmi to całkiem fajnie. Później wchodzi gated kick na drugi drop, bo zrobiłem dwa dropy. Tak naprawdę zrobiłem cztery dropy, ale na potrzeby odcinka skróciliśmy tego tracka do 2 minut. A jeżeli chcielibyście pełnego, który trwa około 4 minut, piszcie oczywiście w komentarzu, coś byśmy mogli wykombinować. W drugiej części dropu wchodzi Psytrance, który jest tu po to, żeby nie było za nudno, żeby nie było monotonnie. Jest dosyć deep, dosyć ciężki. Tutaj głównie wszystko robi filtr. Bez filtru to nie brzmi, a z filtrem jest naprawdę fajnie. Do tego mamy typowego screecha takiego he-ho.
On też jest zrobiony z tych samych sawów co leady, co bass. Tylko tutaj po prostu mamy lekki pitch slide, mamy do tego jeszcze sporo rzeczy na mikserze, czyli EQ, distort, EQ, distort, EQ. I do tego jeszcze OTT. I na sam koniec, na dopełnienie tracka, jako z dedykacją dla redaktora naczelnego, bo podobno lubi spaghetti, mamy tutaj Luigiego z cutscenki mówionego,
I hope she made lots of spaghetti.
że ma nadzieję, że księżniczka zrobi dużo spaghetti, więc życzymy mu dużo spaghetti i zapraszam do odsłuchu.
Dobra, sprawdźmy sobie teraz, co wymyślił MADD.
No jestem ciekaw.
Lecimy?
Let's go.
A teraz MADD, tutaj wielka niewiadoma. On lubi przerabiać takie dziwne rzeczy, ale to chyba będzie jedna z mniej oczywistych przeróbek, mi się wydaje.
Cisza przed burzą.
Zaczyna się klimatycznie. O, fajna melodyjka, podoba mi się to, co wchodzi teraz.
Hardstyle czy hard dance? Jak obstawiasz?
Ja myślę, że hardstyle. Okej, już to brzmi tak.
Oldschoolowa melodia. <laughs> Fajne, mocne brzmienie.
Dość wesoła melodia. Troszkę hands up taki.
Me gusta, jak na razie jest super. Na propsie.
Ej, to chyba to jest z Mario jakaś kwestia.
Tak?
O to tak.
Oj, dźwięki z Mario też już się pojawiły.
To jakiś wokalik dodał, tak?
Spaghetti! Okej.
Defcon.
Jest moc.
Fajna robota.
Robimy głupie ruchy. <laughs> Nie wiem, jak się tańczy do hardstyle'u, nauczcie mnie.
Ale trochę to trwa, zaraz zobaczymy.
Tutaj MADD cały track zrobił.
Fotel dance. Fajnie byłoby usłyszeć to na jakimś grubym nagłośnieniu. Szkoda, że obecnie nie możemy. Ale puść to, jak będzie okazja. <laughs>
Uuu.
O, jeszcze kwaśno się zrobiło.
Okej, jest rave, zajebiście. O kurwa.
No, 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 dajemy, dajemy.
Dawaj!
O kurde, tego to się nie spodziewałem.
Tego to się nie spodziewałem.
Fajnie, już praktycznie prawie jak cały utwór.
Bardzo niekonwencjonalnie. Acidu się tutaj nie spodziewałem. To jest pozytywne zaskoczenie, żeby nie było. MADD jak zwykle z rozumem i godnością człowieka. No i czekam na kolejne produkcje. No i to były wszystkie dropy w pierwszym sezonie Drop Challenge. Aż dziwnie mówić o tym wszystkim, ten miesiąc minął naprawdę bardzo szybko i aż sam jestem w szoku, że to wszystko tak, a nie inaczej się potoczyło. Ale postanowiliśmy pójść za ciosem i teraz czas na tę informację, o której mówiłem wcześniej.
Jako portal Shining Beats staramy się robić rzeczy, których w polskim EDM jeszcze nie było, a nawet jeżeli były, to staramy się je wymyślać na nowo. Tak było z Drop Challenge, tak było też z Polish DJs Chart, teraz czas na coś nowego. Otóż mam niesamowitą przyjemność w imieniu całej redakcji, a także Polish Hexagonians, Illumi Music oraz Freak Nation zaprosić na Shining Beats Festival. Na weekend od 1 do 3 maja szykujemy dla Was sporo muzycznych atrakcji, ponieważ udało nam się zaprosić niemal 30 DJ-ów i producentów z Polski i z zagranicy. Naprawdę warto będzie sprawdzać, co u nas się dzieje. Więcej szczegółów w opisie będzie się pojawiało na bieżąco. Warto również sprawdzać naszego Instagrama i Facebooka. Już teraz nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jak przyjmiecie to, co wymyśliliśmy dla Was na ten weekend majowy. A tymczasem z całego serca w imieniu całej redakcji Shining Beats chciałbym Wam podziękować za to, że byliście z nami przez ten ponad miesiąc w pierwszym sezonie Drop Challenge. Mam nadzieję, że uda nam się już wkrótce wrócić z tym formatem. Kiedy konkretnie, jeszcze ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie zapytać Was, co myślicie o właśnie tym formacie. Po pierwsze, macie w prawym górnym rogu ekranu, mam nadzieję, że dobrze pokazałem, ankietę. No i oczywiście pojawi się stosowna ankieta, stosowna prośba o feedback na naszej facebookowej grupie, do której link znajdziecie w opisie. Zapraszam również do zaglądania na naszego Facebooka i Instagrama, także na stronę internetową shiningbeats.pl, gdzie codziennie najświeższe newsy ze świata EDM. A tymczasem jeszcze raz wielkie dzięki za ten niewiele ponad miesiąc. Obiecuję już teraz, że nie zostawię Was tutaj samych na lodzie na YouTubie, ponieważ w międzyczasie będą pojawiały się różne ciekawe materiały i już teraz mogę Was o tym zapewnić. A tymczasem jeszcze raz dzięki za wszystko, trzymajcie się w tej kwarantannie. Pozdrawiam Was prosto z Krakowa. Cześć!